No elo, ja jestem Karol, nie Ola. Chodź, Olu. Tak, więc dzisiaj ja się zamieniam z Olą życiem. Zamieniała się Ola na moje życie, które było fajne i takie.
Tak, bardzo fajne.
A dzisiaj pierwszy dzień w pracy prawdziwej, nie na YouTubie.
Moje będzie ciekawsze.
Mam nadzieję, że będziecie do końca. Trzymajcie za mnie kciuki. Możecie też zostawić łapkę w górę. Pokażcie, że chcecie mnie na tym kanale, żeby to był mój kanał i zasubujcie też.
Ej, nie, nie, nie.
Jak będzie dużo łapek w górę, ten kanał staje się moim kanałem.
Dla mnie możecie zasubskrybować kanał. Nie, wystarczy ci jeden.
Dobrze. Ogólnie zaczynamy dzień u mnie, ponieważ Ola nie chce mnie wpuścić do swojego domu, więc to jest kolejny temat.
Nie zasłużył jeszcze.
Możecie zostawić łapkę w górę, może Ola.
Może zaproszę Karola do siebie do domu.
Właśnie, jeszcze jedna sprawa. Ty już żebrasz łapki w górę, bo ja nie wiem, czy mogę.
No możemy.
Ale ty nie u siebie chyba nie. Ale dobra, to jest taka zamiana żyć, tylko że ja jestem w połowie Olą.
No nie, nie robiła.
No.
Czyli jednak tutaj guru mówi, że trzeba żebrać.
Także zostawcie łapkę w górę. Dobrze. Dobra, wstajemy.
Pije coś takiego.
Okej, to zróbmy wizualizację. O kurde, znowu trzeba wstać. Napiję się tego czegoś. Dobra, Ola, co to jest?
Woda z cytryną.
Ale naprawdę tak pijesz, czy to taki żart?
Tak. Nie, serio, bo to jest bardzo zdrowe, żeby pić na czczo wodę z cytryną.
Ja czuję, że Ola będzie coś mnie podpuści w dzisiejszym odcinku.
Jeszcze czasem...
Ona będzie wymyśleć, że coś robi, żebym ja to robił, żeby było...
Nie, jeszcze czasem dodaję tutaj na przykład węgiel aktywny.
Zajebiście. Tak, mogę zaczynać po prostu dzień.
Później mam śniadanko.
Jesz śniadanie?
Tak.
Bo różnie ludzie jedzą.
Zdarza mi się. A jak mi się zdarza, to przepraszam bardzo, ale ja nie jem.
Coś przygotowałeś.
Tak, nie jem McDonalda.
To jest chyba taki przytyk do mnie za ostatnio.
<laughs> Proszę bardzo. Proszę.
No way.
Serio.
No nie ma szans, że nie wierzę.
Serio. Tak, to jest musli z jogurtem naturalnym, bez laktozy, bo ja nie mogę jeść laktozy.
No dobra, ale nie, tak,
I świeże owocki.
nie wierzę, Olu, że...
No. Serio.
Wierzysz w to?
Wiesz co, wierzę, bo dużo ludzi znam, którzy jedzą takie śniadanie.
I co, ty to razy trzy jesz?
Nie, no przyniosłam dla...
Pokaż to mi.
Proszę, przyniosłam jeszcze dla naszego operatora.
Naprawdę?
Tak, żeby nie był głodny.
Że on nie zasługuje, ty.
Karol!
To jest jakieś jaja.
Jezu, ale mam ochotę na to!
Niektórzy, wiesz, nie mogą sobie zamawiać śniadania z maka.
I bardzo dobrze, ja wolałbym coś takiego jeść niż śniadanie z maka, tak szczerze, no zdrowiej. Uwaga, uwaga.
Dla ciebie? Co wymieszaj, bo nadal masz musli. Trochę się spóźniłeś, więc może się już trochę zrobić z tego papka. Zdrowe śniadanko. Zwykłe. Jak ci smakuje?
Jak podkreślone, zwykłe.
Zdrowe.
Jest dobre. Tylko rzeczywiście, jakby to było świeże.
To by inaczej smakowało pewnie.
Jako iż to jest odcinek, że zamieniam się życiem z Olą.
<laughs>
To oczywiście pewnie trzeba to uwiecznić na fotce na Instagramie. Czy nie? Chyba nie.
No, zależy.
Ale no muszę to zrobić, bo wiesz.
Zależy od dnia.
Fotka zrobiona. Blowek5. Dobrze.
Sam się oznaczył.
Właśnie powinienem przejąć twojego Instagrama <laughs> jeszcze. Dobra.
Dobra, to my to dokończymy poza kamerą i zaraz do was wracamy, jak będziemy szykować się do pracy.
Dobry dzień się zapowiada. Tylko boję się tej pracy.
Dobra, to już jesteśmy pełni energii, co? Jedziemy do pracy. Mam dla ciebie smutną informację, ponieważ jak już ustaliliśmy na twoim odcinku, nie jeżdżę autem po Warszawie.
Jaką? Ale w dzisiejszym odcinku przejedziesz się autem.
Nie, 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 nie. Dlatego dzisiaj będziemy podróżować komunikacją miejską. Teraz do pracy pojedziemy tramwajem, chyba że wolisz rower.
A daleko to jest?
Oj, troszkę tak.
<laughs> Trochę tak. To tramwaj.
Tak, super. Z ludźmi sobie pojedziemy jeszcze tak, no super.
Karol, jak się czujesz?
Nie mogę się doczekać pracy. Trochę ścisk, ale pozytywnie.
A co, dzisiaj przerzucasz się na komunikację miejską?
Tak.
Będziesz dbał o nasze powietrze w stolicy?
Dokładnie. Już zero samochodów.
To jesteśmy już przy kawiarni, w której pracuję i Karol właśnie przygotowuje się mentalnie na to, żeby obsługiwać klientów.
Tak. I nie jest to zwykła kawiarnia, ponieważ...
Jest to kocia kawiarnia przy rondzie Daszyńskiego. O nazwie miał grał.
Dokładnie, także są kotki, jest dużo kotków. Jest miejsce, gdzie będę siedział.
Więc jakby Karol nie dał rady zajmować się kawą, to będzie czyścił kuwety. Ej, nie, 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 mój drogi, my idziemy tam.
Dobra, bo ogólnie Ola zajmuje się marketingiem, Instagram, coś takiego, social media, więc tutaj sobie siedzi, zaraz kawę mi przygotują i będę obsługiwał Instagram.
Nie. Wcale nie, bo też zdarza mi się pracować na barze. Nie tak łatwo.
Naprawdę będę musiał iść i robić kawę, której nie
Tak. Tak, nauczysz się. No ewentualnie będziesz sprzątał kocie kuwety.
No dobra, ja lubię wyzwania, zobaczymy, co to będzie. Trzymajcie kciuki za mnie, bo się chyba przydam. Ale jest naprawdę fajnie, podobało mi się, bo raz byłem, zaprosiła nas Ola. Nie pracowałem wtedy, tylko korzystałem. Zobaczymy, czy będzie mi się podobać jako pracownikowi, bo może zmienię zdanie. No.
No to Karol, zapraszam cię za bar.
A czy będę dostawał pieniądze za pracę tak jak ty dostajesz, czy nie?
Nie, bo wypłata jest dopiero za miesiąc, więc dostanę ją ja, bo już wtedy ja będę ja, czyli ja będę sobą.
A, myślałem, że wypłata jest w przytulaskach kotków.
Możesz przytulić koty jak chcesz.
Co robię, jak robię? Wiesz, że ja nic nie umiem.
Dzień dobry, poproszę kawę.
Jaką?
Wiesz, że jestem youtuberem. Ale to ja odpowiadam, jaką?
Zimną, jaką pan mi może zaproponować?
Ice, poczekaj. Latte lodową. I nie ma innej.
Frappę, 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 frappę.
Nie ma innej.
Frappę, frappę.
Frappę karmelowe.
No frappę, dobra, to poproszę karmelowe.
Frappę, tak?
Tak, jakieś małe, nieduże.
Coś jeszcze?
Poprosiłbym jakieś szarlotki może troszkę z lodami.
A może tego Snickersa?
Nie.
Jest pyszny, tylko jest troszkę słodki, ale jak pan lubi słodkie, to super.
<laughs>
Tak, Snickers super. Widzisz, jak sprzedaję?
Dobra, no to Snickers i frappę.
Dobra.
Dobra.
Okej, dobra. No i jak to robimy?
No więc tak, tutaj masz ekspres. Robiłeś kiedykolwiek jakąś kawę na ekspresie, ale nie takim na guzik?
Nie.
Tak, no więc tak. Proces parzenia kawy zaczynamy od kolby. Musisz ją trochę przemyć, więc klikasz ten guzik i podkładasz.
I gdzie wtedy? Tu jest strumień?
Tu tylko podkładasz i lekko ją przemywasz.
No już.
Wyłączasz.
Przepraszam cię, Ola, za wszystko, jakie tutaj szkody uczynię, ale nie będzie takie proste. No dobra, BHP jest.
Proszę pana, bo ja się śpieszę.
Dobrze, uczę się.
Proszę tutaj, masz młynek. Teraz musisz mocniej kliknąć. Tu masz taki guzik, więc musisz dać to trochę wyżej.
Już? Już? No przecież się wysypie zaraz.
Trzymaj. Nie, to się samo wyłączy.
Wyłącz, no.
Nie.
Dobra.
Okej, teraz chwytasz za tamper. I teraz tak.
Jest jak dobrze być youtuberem.
<laughs> Nie, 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 nie.
I tak.
Lekko musisz tak sobie tak zrobić, żeby się trochę rozłożyło to.
To jest gorące. Czemu to jest gorące?
No bo tutaj był wrzątek.
Dobra.
Teraz tak.
I teraz przycisnę.
Musisz chwycić to w taki sposób, żeby spróbować zrobić, żeby ta powierzchnia była płasko. Więc tak, nie, nie, nie. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Tak. Tu musisz przycisnąć mocniej tymi palcami. Jeszcze mocniej tymi.
No już, jest super.
Okej. I teraz tak przekręć lekko dwa razy, nie naciskając. I weź. Do góry, tak.
Podnieś to? Uwaga, co się stanie i... O, perfekcyjnie.
Nie no, jest krzywo, <laughs> ale powiedzmy, że ci wybaczymy na pierwszy raz. Musisz tak, teraz lekko przejechać górę, żeby nie było kawy.
Dobra.
Trzymaj tak lekko.
Ale co przejechać?
Tu, bo tu masz kawę, widzisz? No, musisz tak ją strzepnąć. I teraz tak, klikasz ten guzik na chwilę, klikasz i wyłączasz. Teraz wkładasz kolbę i ci pokażę na to, jak to robisz.
Jezu, jak ja wysypię wszystko.
Masz kolbę i musisz ją włożyć w taki sposób i zakręcić.
No. Dobra, proste, proste, patrzcie.
Tylko musisz tak, ale prosto musisz mieć kolbę. O! I zakręcasz. Pięknie. Prawidłowo zrobione espresso parzy się od 20 do 30 sekund. Nasz młynek jest ustawiony w taki sposób, żeby parzyło się 25 sekund. Więc klikasz to, odliczasz 25 sekund.
10, 11, 12, 13, 17, 18, 20, 21, 22, 25 i...
8 ja naliczyłam. 9, 10, 14, 17. Z racji tego, że frappę robi się dość łatwo, zanim zrobimy frappę, zrobimy sobie wzorek na kawie. Czyli spienisz mleko i zrobisz wzorek, a dopiero potem zrobimy frappę dla niecierpliwego pana.
Okej. Dobra. Dobra.
Czemu się popatrzyłaś na mnie?
To ty zamawiałeś.
Nie, no tego pana nie ma tutaj, on wyszedł gdzieś.
Przelej tutaj jedno espresso.
To?
Mhm.
Czy obojętne, które? Dobra, poczekaj, bo ja nie chcę cię oblać.
I teraz tak, bierzemy dzbanuszek, wyciągnij mleko.
Które? Tu jest milion mleka.
Tu.
To?
To jest zwykłe. I wlewamy do początku dzióbka.
Ile? Co to znaczy?
No tu masz taki dzióbek, widzisz?
Okej, no to nie wystarczy, co ty? Ale zaraz wzorek pierdzielny, zobaczycie.
To nieźle. Siedź na odcinek.
<clears throat> Już mi się podoba.
<laughs>
Możesz nie nagrywać tego.
Zawsze
Tyle? Będzie okej, początek, czy...
Tak, jest okej.
Dobra, no i teraz lejemy.
Stop. To jest dysza. Służy do pienienia mleka.
Okej.
Robi to w ten sposób, że uwalnia przez te swoje otworki parę wodną, która podgrzewa mleko i je pieni. Zanim się użyje dyszy, trzeba wziąć specjalną gąbkę.
Daj, to ja robię.
Zrób tak, włączyć dyszę, żeby się... Nie, trzymasz tu, tam, żeby cię nie opryskało i włączasz dyszę.
No. Jezu, coś mi się zrobi.
I wyłączasz.
Już? Ała, ała!
Wiedziałam, że jest ciepłe.
Filip.
Teraz
Być youtuberem znowu.
bierzesz dzbanek, chwytasz go w taki sposób i dajesz. No, mocno, do samego dołu.
Nie, bo...
Do samego dołu.
Do samego dołu. Tak.
No już, ręka mnie piecze.
Jeszcze.
Przepraszam.
Bardzo ładnie spieniłeś mleko. Nie, już, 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 już starczy.
O Jezu.
Bierzesz ja teraz. Strona.
Dobra, no i co teraz?
Teraz tak, bierzesz i musisz ostukać dzbanek, żeby pozbyć się bąbelków. Mocniej, mocniej. I teraz trzymając przy podłożu, musisz tak lekko powirować tym dzbankiem. To się nazywa polerowanie mleka. Teraz chwytasz filiżankę, ale patrz, teraz ktoś by pił tutaj, nie możesz, musisz chwycić za spód.
Mogę już malować?
I teraz tak, przechylasz trochę filiżankę w tą stronę.
Jezu, ja już mam dosyć. No.
Nalewasz w taki sposób, że lejesz tak, do połowy. Tak, ale z większej odległości go. No.
Już?
Jeszcze, jeszcze. I stop. Zamieszaj sobie trochę mlekiem. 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 I teraz będziemy robić wzorek na kawie.
Jest, nareszcie, no.
Więc przechylasz filiżankę.
No, filiżankę. Tak.
Tak, tak, w ten sposób. I teraz dajesz dzbanek nisko i robisz taką mocny ruch, taką kropkę musisz zrobić. Mocny ruch, mocny, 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 och, dobra, nie wyszło.
To już? To jest wzorek?
No nie ma wzorku, bo musisz zrobić taki mocny ruch, żeby zrobił się wzorek.
Jezu, godzinę mi tłumaczyła, jak zrobić wzorek i mi wyszedł.
I ci nie wyszło, ale wyszło ci...
Ja jestem jak beztalencie.
Jeszcze trochę dolej sobie tego mleka.
<laughs> Co ty, Karol? To dla mnie jest.
Dobrze, zaraz ci dam, Filip.
W tym momencie masz małe cappuccino.
Proszę, jest tylko frappuccino, bo ja dzisiaj tylko robię cappuccino. Dobra, nie no.
Dobra, zrobimy coś prostszego, czyli frappę. Tak.
Dobra, co mam robić?
A więc tak, bierzesz jedno espresso, wlewasz je tutaj do blendera. Bierzesz jedną całą taką...
Nie zgadnij, co teraz musisz zrobić. Ja myślę, że nalać mleka, stary.
Myślisz?
No, no.
Bierzemy mleko.
A widzisz, Karol? Mówiłem.
Tak.
Ile?
Jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze. Starczy, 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 starczy.
On chce bardziej mleczne.
I teraz tak, solony karmel czy zwykły karmel?
Solony.
Solony.
To takich 5 pompek.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
4, 5.
Dobra, i teraz blendujemy?
Nie jeszcze. Trzeba dodać specjalną bazę frappę. Stop.
Tyle?
Tak. I teraz zamykamy.
Którą to mańkę?
<laughs> Nie, nie to.
Tą?
Tak.
A, no. Wiedziałem. Dobra, i teraz tutaj.
Zapraszam. I klikamy 35. Na miejsce, na wynos.
Na wynos.
Dawaj, stop. Przez to, że dałeś tak dużo mleka, <laughs> zrobiła nam się taka, widzisz, masa zamiast szejka, więc musisz dodać jeszcze trochę lodu.
Co ty już na mnie krzyczysz? Dobra, on będzie... Nie, jest dobrze, Filip?
Jest dobrze. Już chyba nie chcę tego
Co nie chcesz?
Nie chcesz bitej śmietany?
frappe.
<laughs>
Dlaczego?
Nie, bo za dużo mleka jest.
Wygląda dobrze.
Jesteś chamem. Ola tu podobno pracuje.
Tylko teraz, uwaga, stop! Nie, bo nie możesz tego tak po prostu polać, bo by ci to wszystko wpadło do środka i by tak wypłynęło. Więc musisz tą bitą śmietanę osadzać tak na...
No to super.
Na krawędzi.
Ale tak, ale od tej strony bardziej.
Pięknie.
Czemu się śmiecie? To jest mój pierwszy dzień.
I teraz na górę daj jeszcze trochę syropu.
Uczę się. Nie mam w ogóle plakietki, uczę się.
Zapomniałam ci przygotować.
Dobrze wygląda, dobrze, nie? No, smacznego. Mój pierwszy klient.
Czekaj.
Filip, operator.
A, nie no, bo on bitą śmietanę chce. Dobra, uwaga, oceniaj, oceniaj mój pierwszy produkt.
Najpierw bita śmietana, zobaczę.
Tylko szczerze, szczerze. No dobra, bita śmietana to musi być dobra, no.
Jaka pyszna.
Uwaga, uwaga i...
Kurczę, dobre. Powiem wam, że piłem dzisiaj z innej firmy i szczerze, jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony.
Ale żartujesz czy serio? No, także moi drodzy, ja kontynuuję pracę. Jak widzicie, nadaje się, nadaje się, nadaje się.
Zatrudnimy cię. Mamy deficyt ludzi, także od dzisiaj możecie Karola tutaj spotkać codziennie rano.
No, także ja kontynuuję.
Zapraszamy serdecznie.
Kontynuuję. Było... Jest świetnie.
<laughs> On jeszcze szarlotkę chciał na ciepło.
Z lodami.
Chciał Snickersa.
No to my już poza kamerą to zrobimy.
Dobra, to już... Dobra.
Widzimy się po pracy.
Dobra, ja po pracy było naprawdę super. No.
Możemy pojechać zjeść, ale z racji tego, że ja jadam w bardzo ekskluzywnych miejscach, to
Żebym miał grał. Nie, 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 nie chcę nic wegańskiego.
Warszawa Wschodnia.
<laughs>
nie, bar mleczny Mokotowski.
Nie.
Tędy dojedziemy na Mokotów. No zjemy, chodźcie. A to tędy się jedzie? Czekaj, bo ja nie wiem, która linia.
Jezu. Nie dość, że mam już dosyć tej pracy, to ona teraz jeszcze bar mleczny.
Nie, nie.
Jedziemy do baru mlecznego.
Dobra.
Nie.
Zjemy rosół, tak.
Ja rosołu nie chcę.
Ale nie obchodzi mnie, to jest mój dzień.
Pit, nie zawsze się sushi je. Idziemy.
Niestety chłopaki tak mnie zagadali.
Ola sobie uświadomiła w trakcie, że jest już 18 i że bar mleczny będzie zamknięty.
Nie, chłopaki mnie po prostu... To ich wina. Bo oni mnie zagadali i ja mówię, chodźcie, pójdziemy do baru mlecznego. Jak to powiedziałam, to byśmy jeszcze zdążyli, ale oni cały czas mówili, nie, chodźmy tu, chodźmy tam, chodźmy siam.
Olu, jak chcesz nam to wynagrodzić?
I stwierdziłam, że pójdziemy do...
Tak, to będzie wynagrodzenie?
<laughs> Tak, pójdziemy do Jeff's, ponieważ wygląda jak Riverdale i będziemy dalej w klimatach seriali, które uwielbiam.
Okej.
Co, więc pójdziemy po prostu na dobre amerykańskie burgery. To wszystko wasze.
Chcę już, żeby skończył się ten dzień. Mam dość, jest tak gorąco, jestem głodny. Jezu, ile jeszcze? Ja ci taki dzień fajny dałem, zaplanowałem, a ty po prostu kawę robienie po prostu przez...
Ej, ale po prostu musisz przeżyć czasem dzień jak zwykli ludzie.
Jedyne co było dobre to śniadanie.
O, dziękuję. <laughs> Musiałam skojarzyć, co było na śniadanie.
Dobra, dotarliśmy, troszeczkę już odsapnąłem, jest fajnie, zobaczymy jak jedzonko, a miejsce klimacik, także cieszę się, że był zamknięty ten bar mleczny.
Kiedy idziecie z Karolem i chcecie pozostać incognito i wchodzicie sobie na Wi-Fi, a tam
Dobra, nie zdradzaj, teraz wszyscy będą sprawdzać,
blowek. Więc musicie wchodzić cały czas na Wi-Fi i sprawdzać, czy <laughs> wokół was jest hotspot blowek.
Teraz ludzie będą widzieć kogoś podobnego do mnie albo mnie i będą od razu sprawdzać, kurczę, sprawdzę czy to blowek, zobaczymy czy ma Wi-Fi włączone. Jedzenie przyszło, ja już więcej nie gadam, tylko jedzmy. No, ale jemy, smacznego.
Cieszysz się, że przeżywasz mój dzień?
Tak, teraz jest dobrze, jest dobrze.
Ja nie będę jadła na wizji, bo się całą świnię.
Dzięki.
I co? Jak ci się podobał mój dzień?
Było strasznie, naprawdę.
Aż tak się zmęczyłeś?
Tak, siadaj, Ol. Dziękuję ci bardzo za ten dzień. Wiele mi pokazał, że w życiu po prostu ważne są tylko chwile. I pamiętajcie o tym.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej ciekawych wyzwań,
Wy, jeżeli chcecie zobaczyć dzień youtubera, to też wpadnijcie do mnie, bo Oli był męczący.
no
Że fajnie, podobało mi się.
bardzo, bardzo tak granie w gry było bardzo męczące. Tak samo jak robienie kawy.
Czy u ciebie musiałem robić kawę, musiałem... No dobra, zobaczycie po prostu.
Tak, zobaczycie i ocenicie sami, kto ma gorzej.
W życiu.
Dokładnie, dokładnie tak.
Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapki w górę, komentarze.
1000 łapek w górę będzie sub.
Tak, i wtedy może nagramy znowu coś fajnego razem z Karolem. Zobaczymy. Koniecznie subskrybujcie kanał i to tyle.
I tyle.
Widzę, że jesteś załamany dalej i nie potrafisz się pogodzić z tym.
Zmęczony, powiem. Zmęczony. To był długi dzień, ale nie.
No to nic, to idziemy spać.
Ale dziękuję bardzo. Powiem ci, że to też pokazało mi taki pewien kontrast. Trzeba doceniać bycie youtuberem.
No, czyli nie chcesz się zatrudnić jednak w pracy?
Może kiedyś, ale kawę już potrafię robić z automatu, także mogę pracować w kawiarni.
Dobra, no to na razie.
Pa, pa!